Witam wszystkich. A niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj 28 lutego dostałem radosnego maila, że mija dzisiaj, że w najbliższych dniach mija 20 lat wydawnictwa Vox Domini. Głos Pana. Chciałbym z tej okazji złożyć serdeczne życzenia i podziękowania wydawnictwu Vox Domini za to, co oni robią. Jest to wspaniałe dzieło Boże z owoców a tego wydawnictwa. Tak trzeba powiedzieć, że tutaj w tym głównym kanale Droga do Nieba o grzesznika, jak i w innych następnych, codziennie korzystamy z owoców prasy tego wydawnictwa. Te owoce rozpowszechniane są na cały świat. Takie książki jak Prawdziwe Życie w Bogu, taka książka jak a do kapłanów umiłowanych synów Matki Bożej, księdza Gobbi, a tamta poprzednia, no to Vassuli Ryden. Takie książki jak Maria Valtorta, Poemat Boga-Człowieka są takimi ogromnymi Mam na myśli znaczenie, owoc, który jest wciąż rośnie, rośnie i nie widać końca, no bo to są dzieła Boże. A tego człowiek no to nie jest w stanie tego ogarnąć. Więc to są bardzo ważne sprawy, te wydawnictwo to powinno być specjalne tak na piedestale, ale przez to, no, że ono idzie drogą właśnie od Pana Jezusa. Tak biednie prześladowane, w niepewności, w trudnościach. To jest droga krzyżowa, to jest droga Pana Jezusa. I dzisiaj to pragnę podziękować wydawnictwu, że mogę wykorzystywać i cieszyć się i innych obdarzać, mnożyć jakby te dzieło o wydawnictwa, a przede wszystkim duchowo, bo przez istnienie polskiej wersji Prawdziwe Życie w Bogu, a do kapłanów umiłowanych i synów Matki Bożej, mi znacznie jest łatwiej funkcjonować i właśnie rozwijać te moje posługiwanie w tym kanale głównym Droga do Nieba Grzesznika i właśnie inne te kanały, jakie właśnie rozwijam, nowe. Poznanie tych dorobku O wydawnictwa Vox Domini w moim odczuciu powinno być celem dla każdego Polaka, chrześcijanina. Chcesz poznać Pana Jezusa? Chcesz poznać Matkę Najświętszą? Proszę bardzo. Oto trzy serie, dwie właściwie. Prawdziwe życie w Bogu, o poemat Boga a Człowieka i orędzia a do kapłanów umiłowanych synów Matki Bożej. To są tak wielkie sprawy, tak brzemienne, tak głęboko nas wprowadzające w to, a co się dzieje w Kościele, ułatwiające nam zrozumienie, bo Pan Jezus mówi do przyjaciół swoich, odsłania nam wszystko. To, czego my nie widzimy, bo On to widzi, bo to Bóg widzi w sercach, duszach. To On widzi, a Pan Jezus no i Matka Najświętsza widzi pracę a tej masonerii. I tej zwykłej, no i masonerii kościelnej. Widać i tą działalność antychrysta, a tego ducha i tego, który przychodzi spersonalizowanego. To się zakryte jest. I my tego, a to nie rozumiemy. Pan Jezus to nam i Matka Najświętsza właśnie nam odsłaniają. Po owocach ich poznacie i widzimy te owoce. No bo szatan maskuje wszystko, zakrywa i ubiera w właściwe opakowania, a żeby to było przyjemne, logiczne, akceptowalne do przyjęcia. A to jest Nie od Boga, a pochodzące. I kończąc, życzę o wydawnictwo Vox Domini, o błogosławieństwa całej Trójcy Przenajświętszej i Matki Najświętszej, Świętego Józefa. I niech to wydawnictwo trwa, rozwija się i prowadzi swoją działalność, pełniąc wolę Ojca Przedwiecznego, do której pełnienia jesteśmy wezwani wszyscy. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam wszystkich i wszystkich czytelników książek o wydawnictwa Vox Domini, tych wspaniałych publikacji. I dziękuję i przepraszam, że tak wykorzystuję, może nie, a nie zawsze daję, a nie zawsze pamiętam o tej, no, że to jest właśnie od Vox Domini. A nie zawsze piszę, a czy mówię, no bo zapominam, ale z reguły no to pamiętam o tym i wpisuję. No i odpłacam się najlepszą monetą, no bo nie pieniędzmi, tylko będę się modlił właśnie dzisiaj przez ten najbliższy czas w tej nowennie pompejańskiej, i jaką codziennie odmawiam wieczorem, a każdego dnia, aż do białej niedzieli o miłosierdzia Bożego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze dziewica. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.